Chodzę w kółko i się głowię, co tu komu po tej głowie. Drugi dzień już po wyborach, więc ją zabrać przyszła pora. Czy utrata stanowiska, czy też droga jest zbyt śliska? Czy straciła burmistrz głowę, że to czasy idą nowe? Może jej oleju brakło? Lub wysiadło przednie światło? Problemy z piątą klepką? Albo rączką trochę lepką? Wiem, to zardzewiały garczek zatarł hamulcową tarczę. Gdy pod koła wpadł na drodze, pomóżmy tej zawalidrodze. Niech parkingu nie blokuje, bo tak robią tylko... Niemagister Zarzycki żegna się z Państwem ze Staszowa. Cały czas się zastanawiam, po co, proszę Państwa, stoi tam jeszcze ten samochód. Nie mam najmniejszego pojęcia. Jeżeli ktoś z Państwa wie, proszę dać mi znać, bo wtedy dopiero będę mógł usnąć. Nie śpię już drugą, proszę Państwa, noc z rzędu. Dobranoc Państwu, ale ja spał nie będę.